Witam Państwa serdecznie, nazywam się Mikołaj Kołodziejczak. Od 10 lat zajmuję się elektrozaworami w firmie Rectus Polska. Dzisiaj we współpracy ze sklepem pneumatico.pl pokażemy Państwu, jak poprawnie dobrać elektrozawór. W mojej pracy regularnie spotykam się z sytuacjami, w których nieodpowiednio dobrany elektrozawór powoduje awarie i przestoje w pracy. Istnieje kilka podstawowych typów zaworów. Mamy elektrozawory bezpośredniego działania, elektrozawory membranowe, elektrozawory z podwieszaną membraną. Na rynku istnieją również, czy występują elektrozawory współosiowe, elektrozawory impulsowe do na przykład systemów odpylania. Identyfikacja zaworu nie powinna być dla Państwa na początku bardzo trudna, ponieważ każdy zawór wizualnie dosyć mocno się różni. Jeżeli zidentyfikujemy rodzaj naszego zaworu, kolejne pytanie, na które musimy sobie odpowiedzieć, to jaką średnicę ma mieć nasz zawór, czyli jakie przyłącze. Elektrozawory występują najczęściej w średnicach od 1,8 cala do 1,1 czwarta, 1,1 druga cala. W niektórych typach elektrozaworów spotykamy nawet zawory 3-calowe. Następne pytanie, bądź informacja, którą musimy wiedzieć, to jest, jakiego typu zaworu poszukujemy. Dwa podstawowe rodzaje zaworów to zawory 2x2 i zawory 3x2. Zawór 2x2 tak naprawdę ma jedno wejście, jedno wyjście, czyli podajemy medium z drugiej strony, z drugiej strony medium będzie nam wychodziło, wylatywało. Zawór 3x2 to może być na przykład zawór, który dodatkowo ma odpowietrzenie. Bardzo często to odpowietrzenie znajduje się albo w trzpieniu, albo gdzieś przy dodatkowym gwincie. Jeżeli mamy tę informację, to dalej musimy wiedzieć, czy poszukujemy zaworu normalnie otwartego, czy normalnie zamkniętego. Zawór normalnie zamknięty to taki, który w stanie beznapięciowym nie przepuszcza nam medium z wejścia na wyjście. Dopiero po podaniu napięcia na cewkę zawór się otwiera i medium może przez zawór przepłynąć. Zawór normalnie otwarty to zawór, który w stanie beznapięciowym pozwala na swobodny przepływ medium, a po podaniu napięcia na cewkę zawór się zamyka i odcinamy przepływ medium. Następną rzeczą, którą musimy wiedzieć, jest zastosowana w zaworze, znaczy materiał zastosowany w zaworze membrany. Na rynku występuje kilka rodzajów membran. Najpopularniejsze to NBR, EPDM, Viton bądź Teflon. Na zapytanie u producentów dostępne są też membrany wykonane z silikonu czy tak zwane uszczelnienia Ruby, to w zależności od producenta. Informacja na temat zastosowanej w elektrozaworze membrany najczęściej umieszczona jest w kodzie zaworu. Ten kod może być wybity na korpusie, bądź znajdziecie go Państwo w karcie katalogowej danego zaworu.
Bardzo istotną kwestią jest też to, czy nasz zawór wymaga jakichś dodatkowych certyfikatów. Często zdarza się, że elektrozawory pracują w strefie wybuchowej i wtedy musimy zastosować elektrozawór z odpowiednim certyfikatem ATEX, certyfikat PZH bądź na rynek amerykański FDA. Elektrozawór dobieramy do konkretnego medium. Aby sprawdzić, jaki elektrozawór będzie odpowiedni dla naszego medium, musimy posłużyć się kartą charakterystyki. Znając medium, jesteśmy w stanie dobrać materiał wykonania membrany i korpusu. Ze względów ekonomicznych nie ma sensu na przykład dobierać elektrozaworu ze stali nierdzewnej do odcinania czystego sprężonego powietrza. Natomiast jeżeli mamy do czynienia na przykład z wodą demineralizowaną, wiadomo, że zastosowanie stali nierdzewnej będzie koniecznością. Medium ma również wpływ na membranę. Jeżeli nasze medium zawiera na przykład związki mineralne czy oleje, nie będzie ono kompatybilne z membranami wykonanymi z EPDM-u, ponieważ membrana, najprościej mówiąc, nam spuchnie i zawór ulegnie awarii. Kolejnym bardzo istotnym parametrem, na który musimy zwrócić uwagę przy doborze naszego elektrozaworu, jest temperatura pracy. Każda dostępna membrana ma swoje ograniczenia, jeżeli chodzi o pracę w różnych temperaturach. Tak na przykład NBR może pracować od minus 10 do 80 stopni Celsjusza. Membrany wykonane z EPDM-u mogą pracować od minus 30 stopni do nawet 120 stopni Celsjusza. Membrany wykonane z Witonu pracują również do 120 stopni Celsjusza, ale oczywiście charakteryzują się wyższą odpornością chemiczną niż poprzednio wspominane membrany. Jeżeli mówimy już o pracy w wysokich temperaturach czy pracy na parze, możemy zastosować membranę wykonaną z teflonu, czyli z PTFE. Wtedy temperatura pracy może sięgnąć 180 stopni Celsjusza. Warto zwrócić uwagę na fakt, że elektrozawory skonstruowane są tak, iż temperatura pracy nie wpływa na maksymalne ciśnienie elektrozaworu. Tak jak ma to miejsce na przykład przy zaworach kulowych, gdzie im wyższa temperatura, tym ciśnienie pracy nam spada. Jeżeli elektrozawór opisany jest jako taki, który może pracować do 16 bar, oznacza to, że na przykład przy membranie witonowej możemy pracować na 16 barach przy 120 stopniach Celsjusza. Jeżeli określiliśmy już, jakie medium i w jakiej temperaturze będzie przepływało przez nasz elektrozawór, musimy określić jeszcze maksymalne ciśnienie, z jakim możemy to medium przez elektrozawór przepuścić. Każdy typ elektrozaworu ma inne maksymalne ciśnienia pracy. Najwyższe ciśnienia mają oczywiście elektrozawory bezpośredniego działania. Tutaj przy małych średnicach jesteśmy w stanie osiągnąć nawet 45 bar.
Dalej elektrozawory membranowe. Natomiast elektrozawory z podwieszaną membraną pracują najczęściej do 10 bar. Teraz jakie są różnice między tymi elektrozaworami? Zawory bezpośredniego działania mają wyższe ciśnienia pracy, ale należy pamiętać o tym, że występują najczęściej w średnicach do 3/8 cala. Jeżeli chcemy zastosować elektrozawór o większej średnicy, a co za tym idzie o wyższym przepływie, musimy zastanowić się nad elektrozaworem membranowym bądź elektrozaworem z podwieszaną membraną. I teraz jakie są różnice między tymi zaworami? Elektrozawór z podwieszaną membraną wymaga tak zwanego ciśnienia różnicowego. To ciśnienie jest opisane w karcie najczęściej jako 0,1 bądź 0,15 bar. Ciśnienie różnicowe polega na tym, że pomiędzy wejściem elektrozaworu a wyjściem z elektrozaworu musi występować minimalna różnica ciśnień. Jeżeli zamontujemy elektrozawór membranowy w układzie zamkniętym o stałym ciśnieniu, jest szansa, że elektrozawór nam się albo nie otworzy, albo będzie pływał, raz się zamknie, raz się otworzy. Jeżeli występuje w układzie ciśnienie różnicowe, czyli mamy na przykład wolny wypływ medium, możemy spokojnie stosować elektrozawory membranowe. Jeżeli ciśnienia różnicowego w układzie nie ma, a potrzebujemy większy przepływ i większe średnice przyłącza, jesteśmy niejako skazani na elektrozawory z podwieszaną membraną. Z tym, że tutaj należy wziąć pod uwagę, że ciśnienie pracy ogranicza nas do 10 bar. Mówiąc o przepływach, warto też zwrócić uwagę, że w przypadku zaworów bezpośredniego działania średnica przyłącza nie jest równoznaczna ze średnicą wewnętrzną, przez które przepływa nam medium. W kartach katalogowych bardzo często występują zawory, na przykład w średnicy 1/4 cala, które mają różne średnice wewnętrzne, które zaraz pokażemy Państwu na filmiku. Im większa średnica wewnętrzna zaworu, tym większy przepływ przez zawór, ale jednocześnie mniejsze maksymalne ciśnienie pracy. Mówiąc o ciśnieniu, warto też wspomnieć o tym, że elektrozawory ze względu na swoją budowę i konstrukcję mają różne ciśnienia pracy w zależności od zastosowanego napięcia. Najczęściej wyższe ciśnienia występują w zaworach sterowanych prądem zmiennym, natomiast mniejsze w zaworach sterowanych prądem stałym. Najczęściej stosowanymi w przemyśle napięciami prądu stałego jest 12 bądź 24 V. Jeżeli chodzi o prąd zmienny, to 110 V bądź 230. Na zapytanie dostępne są również cewki na 48 V prądu stałego, na 400 V czy na 380 V prądu zmiennego i inne. Reasumując, aby dobrać poprawnie elektrozawór, musimy znać rodzaj medium, ciśnienie pracy, temperaturę pracy, napięcie sterowania, średnicę przyłącza, Przepływ wymagany. Musimy mieć informację o tym, czy w układzie występuje ciśnienie różnicowe, czy nie. Mam nadzieję, że dzięki informacjom uzyskanym w tym filmie będą Państwo w stanie bez problemu dobrać elektrozawór do swojej aplikacji. Jeżeli mieliby Państwo jakiekolwiek pytania, zachęcam do skontaktowania się z obsługą sklepu pneumatico.pl. Chłopaki na pewno odpowiedzą na wszystkie pytania i pomogą Państwu w doborze elektrozaworu.